Słuszny gniew usprawiedliwia każde działanie, nawet morderstwo, o ile mścisz wielką krzywdę. Ale Biblia prezentuje inne podejście do tego, jak powinniśmy reagować na gniew, nawet jeśli jest on uzasadniony. W liście do Rzymian, rozdział 12, werset 19, jest napisane: Nie mścicie się sami, umiłowani, lecz pozostawcie to gniewowi Bożemu, albowiem napisano: Pomsta do mnie należy, ja odpłacę, mówi Pan. Ten werset uczy nas, że zemsta nie jest naszym zadaniem, nawet jeśli jesteśmy rozgniewani, powinniśmy pozostawić sprawiedliwość w rękach Boga. Podważ swoje przekonania dotyczące sprawiedliwości z święte sprzeczności. Zasubskrybuj już teraz, aby otrzymywać te zaskakujące zwroty biblijne w mniej niż minutę, szybciej niż zdążysz powiedzieć Boska sprawiedliwość.